Witajcie kochani, zapraszam dzisiaj na kolejną prognozę następnego tygodnia. Co się będzie działo? A będzie się działo jak zawsze bardzo dużo. Wenus i Mars znajduje się od dzisiaj, od niedzieli w znaku Wodnika. I tutaj, przechodząc do znaku Wodnika, ręka pod rękę w koniunkcji, jak widzicie, wprowadzają od razu radykalną zmianę energii, jeżeli chodzi o nasze działania, jeżeli chodzi o nasze wartości, jeżeli chodzi o tematy relacji, partnerstw, układów, związków, ale także tematów kreatywności. Razem z Marsem i z Wenus w znaku Wodnika, który jest planetą wyzwolenia, planetą wolności, niezależności, będziemy się wyswobadzać z ograniczeń, z układów, z relacji, zobowiązań, które są dla nas trudne, które są dla nas uciążliwe, czy też są przyzwyczajeniem od jakichś wielu, wielu lat. Będziemy szukać ludzi, grup, układów, organizacji z ludźmi, którzy myślą podobnie jak my, z którymi mamy wspólne cele, którymi mamy wspólne wizje i poglądy. Te grupy ludzi, którzy pasują do siebie i każdy z Was może także w danej grupie i ma się osobiście spełnić, będą kształtowały następne nie tylko 4 tygodnie, ale następny czas, ponieważ ten punkt, w którym spotkała się Wenus z Marsem, czy też przeszły ręka pod rękę do znaku Wodnika, jest punktem zerowym, w którym mieliśmy połączenie Saturna i Jowisza, rozpoczynającego tą nową erę Wodnika. Jak z Marsem w znaku Koziorożca przez ostatnie prawie 2 miesiące mieliśmy fokus skierowany <clears throat> na cel i ten cel, <clears throat> przepraszam, mieliśmy osiągnąć. Teraz z energią Marsa w znaku Wodnika będziemy kierować do nowego, do progresywnego, do nowoczesnego i jednocześnie musicie się teraz nastawić na to, że ta szybkość będzie zupełnie inna, szybsza.
W tym znaku liczy się niekonwencjonalność, w tym znaku liczy się niezależność, intelekt, wyjątkowość, ale także bunt i rewolucja, czyli że każdy z Was może teraz fokus mieć skierowany nie na jeden cel, nie tylko na jeden cel, ale na kilka, które w danym momencie będą dla Was bardzo ważne. Od tego momentu liczą się grupy, od tego momentu liczą się przyjaciele, od tego momentu liczą się ludzie o tych samych poglądach oraz wizja. Energia Marsa w znaku Wodnika, który także będzie się łączył z Saturnem, który tutaj przebywa, ale także ustawiał się w kwadracie do Urana w znaku Byka. To już omawiałam w horoskopie miesiąca na rok marzec. Link umieszczę u góry, zapraszam serdecznie do wysłuchania. Czyli będzie dużo <clears throat> bardzo zmiennych, rewolucyjnych, buntowniczych impulsów i hasła tego Marsa, bohatera, planeta inicjatywy, planeta działania, planeta wojny, jest wolność, równość, braterstwo. Ale mogą to być także hasła dla poszczególnych grup, tak, które właśnie chcą przedstawiać swoje prawa, swoje wizje, swoje ideologie i swoje hasła. Z Wenus w znaku Wodnika już jest zupełnie inna historia, jeżeli chodzi o relacje, tematy wartości, kreatywności, tematy miłości, ale także sposoby zarabiania pieniędzy. Tutaj także liczy się wolność, tutaj także jeżeli chodzi o relacje, każda osoba w związku ma prawo się spełnić. Tutaj liczy się niekonwencjonalność, oryginalność i Wenus będzie kierować do postępu, do swobody, do przestrzeni osobistej, tak? Czyli Wenus w znaku Wodnika, ja zawsze mówię, nie można przywiązać sznurkiem do krzesła, ona potrzebuje czas dla siebie i przestrzeń, ale także przede wszystkim połączeń intelektualnych i jeżeli chodzi o relacje, o partnerstwa, musi dana relacja, dany związek czy dany układ między firmami, czy też na przykład między państwami mieć takie same ideały, takie same wizje, takie same poglądy. W tym czasie <clears throat> zmieni się perspektywa w relacjach społecznych, rozpoczyna się właśnie intensywne dyskusje grup o prawach, prawach człowieka, teraz z większym nastawieniem do ludzi, tematy wolności osobistej i jeżeli chodzi właśnie o związku, każdy musi tutaj mieć swoją przestrzeń, inaczej niestety ta Wenus nie będzie tutaj chciała w ogóle rozmawiać, tak? Czyli ta wolność osobista, wolność i niezależność jest bardzo ważna. Jednocześnie, ponieważ Wenus i Mars znajdują się w znaku powietrza, istotna jest bezpośrednia komunikacja. Przekaz wiedzy, przekaz informacji, powietrze, wodnik. Wenus i Mars będzie przyświecać od tego momentu wodnikom, wagom, bliźniakom, ustawiając się w opozycji do lwa, ale także strzelcom i barankom. Wenus pozostanie w znaku wodnika do 5 kwietnia, a Mars do 15 kwietnia. Teraz Mars goni Wenus, następnie będzie <clears throat> przechodził 15 kwietnia, będzie przechodził po wodniku do znaku ryb. Te znaki zodiaku, czyli znaki ognia i znaki powietrza, oczekują od tego momentu więcej energii, więcej siły, więcej motywacji, więcej wiary w siebie, ale także popraw sytuacji finansowych i tematy w relacjach i partnerstwach. Można naprawdę tutaj wejść w dobry układ, jeżeli chodzi o współpracę, o kooperację, o przyjaźnie, o koleżeństwa wszelkiego rodzaju. Lew, fokus skierowany jest teraz na związki, na relacje wszelkiego rodzaju. Mars i Wenus jest w opozycji. Tu mogą pojawić się konflikty, ale także mogą się pojawić z Wenus propozycje współpracy i kooperacji. Zastanowiłabym się teraz, jeżeli chodzi o przyszłość z tymi dwoma planetami, które znajdują się w znaku Wodnika, z kim i jak chcesz współpracować. Kto ci pomaga, kto cię inspiruje, kto cię motywuje, z kim widzisz swoją wspólną przyszłość, czy projekty, czy zadania i jakie zadania, jakie priorytety mają teraz sens, jakie wartości łączy cię z daną grupą, z danym człowiekiem czy z daną grupą i należy fokus od natychmiast skierować do przyszłości. 10 marca, popatrzmy sobie do tyłu, to tutaj mój pies z tyłu kwiczy, przerzucamy na 10 marca. 10 marca Merkury, planeta komunikacji, biznesu, interesu, przeskakuje do znaku Ryb. Wenus i Mars jeszcze dalej, jak tu widzicie, jest koniunkcja, tak, czyli 3,27, 4,07 i tak pozostanie jeszcze długi, długi czas, zanim Wenus pobiegnie dalej, a Mars będzie ją gonił. Tak, razem z Merkurem w znaku Ryb Nasza komunikacja będzie opierać się teraz na emocjach, na uczuciach, napełniona ogromną wrażliwością, ogromną emocjonalnością. I z Merkurym w znaku Ryby należy uważać, tak? Bo tutaj Merkury należy do Panny i do Bliźniaka i w tym znaku czuje się tak sobie, czyli może być niezdecydowany, może być nieśmiały. Do biznesu, interesu używałabym tutaj przede wszystkim swojej intuicji, jak to wszystko czujesz, czy też empatii, aby się z kimś dogadać, musisz przede wszystkim to wyczuć. Bowiem w znaku Ryb może być tak, że Merkury coś przemilczy, zapomni, czy też nie powie, ale także, czy też może nie zauważy. Z tego położenia Merkury pozostanie do 27 w znaku Ryb, będzie się łączył i z Jowiszem, i z Neptunem, i ze Słońcem. Uwaga, wszystkie połączenia, które teraz się rozpoczynają planet, bo także Słońce będzie się w tym tygodniu łączyło się z Neptunem, już tutaj widzimy, tak, czyli 22, 20, jest tendencja do oszustw, jest tendencja do kłamstw, jest tendencja do fałszu, do zapomnienia o sobie, zapomnienia o tym, co było dla ciebie najważniejsze, ale tutaj można też trafić niestety na ludzi, którzy nas oszukają i tutaj bym naprawdę bardzo uważała. Do 27 marca z tym Merkurym najbardziej swoją empatią i swoją intuicją skorzystają oczywiście ryby, raki i skorpiony oraz koziorożce oraz byki. Uważajcie na swoje zadania, uważajcie przy podpisach wszelkiego rodzaju, ponieważ 13, jesteśmy 10, Merkury będzie właśnie 13, Słońce będzie przechodzić Neptuna, tak? Czyli 22, 23, tutaj mamy Merkury pozostaje już na 6 stopniach i uwaga, tak? Czyli podczas tego dnia z jednej strony jest to bardzo dobry dzień na inspirację, na fantazję, bardzo dobry dzień na medytację, na kreowanie, na malowanie, na rysowanie, ale jest to także tendencja właśnie iluzji, oszustw, kłamstw, uwaga na używki wszelkiego rodzaju zatrucia, czy też utrata kontroli, ale także Merkury, oczywiście informacje, które będą nam przekazywane, czy też informacje, które będą w internetach podawane wszelkiego rodzaju, to już wiecie, od roku 2020 należy te informacje naprawdę sprawdzać. Nie jest to dobry dzień na podpisy wszelkiego rodzaju, ale wszystko, cokolwiek tutaj usłyszycie. Na pewno bym też sprawdziła jeszcze raz, czy to jest wszystko wiarygodne, bowiem podczas tego dnia szczególnie na pewno nie jest to bardzo dobry dzień do podpisu, czy też w ogóle nie jest dobry dzień do podpisu, ponieważ nie wszystko będzie prawdą, tak? Czyli 13 na pewno bym uważała. Tymczasem Słońce znajduje się ciągle w znaku Ryb i z tym słońcem w znaku Ryb będzie to Słońce, jesteśmy 13 marca, w tym znaku Ryb będzie dochodziło w następnym miesiącu do bardzo ważnej koniunkcji połączenia Jowisza z Neptunem, które zdarza się raz na 160, ponad 7 lat, teraz już nie pamiętam. Wyjątkowa konstelacja, konstelacja z jednej strony spełniania marzeń, spełniania życzeń. Z tą konstelacją już od teraz, bo jak widzicie, planety są bardzo blisko, Jowisz jest na 16,59, a Neptun na 22,53. Tutaj wezmę nawet ołówek, żebyście to zauważyli. Słońce pozostaje jeszcze w znaku Ryb, tak, jest teraz na 23 stopnie. I razem z tymi planetami zbliżającymi się do siebie i z połączeniem w następnym miesiącu, w kwietniu 14 dojdzie do dokładnej, dokładnej koniunkcji i obie planety czują się świetnie, są w swoim domu. Neptun należał, Jowisz należał w astrologii klasycznej także do znaku Ryb, czyli obie planety czują się świetnie. Razem z połączeniem tych planet będzie wzrastała nasza duchowość. Może być tak, że wielu z Was nie tylko zacznie się rozwijać spirytualnie, zacznie się rozwijać duchowo, zacznie wzrastać Wasza empatia, Wasza wrażliwość, Wasza intuicja, ale jest to takie uczucie połączenia z niebem, czy też może z siłami wyższymi, że można nie tylko nie wszystko zrozumieć, co się z nami dzieje, ale także utracić kontrolę. Niestety ta konstelacja także ma negatywne cechy, zaraz do tego powrócę. Chciałabym tylko powiedzieć, że razem z tym połączeniem planet i Jowiszem, który zbliża, podąża się do Neptuna i te planety połączą się 14 kwietnia 2021. Niektórzy może znajdą zaufanie. Liczymy na pozytywne zmiany w świecie. Niech się zdarzy ten cud, ale płynęłabym teraz z energią tego Plutona na ostatnich stopniach jeszcze do roku 2024 w znaku Koziorożca i z tym wyjątkowym połączeniem planet, ale także z Uranem w znaku Byka płynęłabym z falą.
Płynęłabym z falą, otworzyłabym się na nowe energie. Koncentrujcie się na swoich celach, szukajcie spokoju, szukajcie tego wzmocnienia w uniwersum, nabierając siły. Tu bowiem także Neptun niestety może także zakrywać pewne rzeczy. Neptun jest także kłamstwem, jest fałszem. Może być iluzją, może być rozpłynięciem się, może być fantazją, może być czymś, co nastąpi tutaj ogromne rozczarowanie, dlatego nie leciałabym za jakimiś mrzonkami i naprawdę pozostawała w realu, bo z jednej strony może to przynieść spełnienie, czy też przynajmniej polepszenie jakiejś sytuacji. Z drugiej strony zamiast pokoju, harmonii i cudów możemy tutaj oczekiwać niestety niebezpieczeństwa i chaosu. Z Jowiszem i Neptunem, czy też z Jowiszem, który zbliża się już do Neptuna, mamy przede wszystkim uaktywnić, ożywić nasze uśpione potencjały. Każdy z Was może zostać teraz artystą swojego życia. Możecie dokonać przełomu. Możecie żyć swoimi marzeniami. Kto chce spełnić swoje marzenia, radziłabym rozmawiać z innymi o swoich marzeniach, a nuż tutaj otrzymacie jakąś inspirację, czy możecie także dostać pomoc, czy możecie być protegowani. Na pewno dotyczy to osoby spod znaku ryb, raków i skorpionów, ponieważ to połączenie, ale także koziorożcy, byki, a nawet panny, tak, w siódmym domu, że wiele osób będzie protegowanych, czy też otrzyma jakąś pomoc, czy jakaś trudna sytuacja, która się nam wydawała w danym momencie, może finalnie zakończyć się pozytywnie. Jednak samo to połączenie Jowisza z Neptunem w świecie może oznaczać, to już mówiłam w prognozie na rok 2022, że niestety pojawią się teraz osoby, które będą głosić jakieś ideologie, jakieś wizje, jakieś plany, które niekoniecznie i to wszystko wychodzi gdzieś z ukrycia. Pluton bowiem na ostatnich stopniach Koziorożca do roku 2024 wyciąga z podziemia wszystko to, co było ukryte. Wszystko, co było ukryte, wszystko, co jest nieprawdą, wszystko, co jest destrukcją, wszystkie złe emocje i złe uczucia. Jednocześnie Jowisz i Neptun może w negatywnym sensie poszerzyć tą destrukcję.
Może dać jeszcze więcej łez, może dać jeszcze więcej smutku, może jeszcze to wszystko się rozpłynąć. Jednocześnie Jowisz w koniunkcji do Neptuna jest tak, że ludzie, pewne osoby, które przygotowywały coś od pewnego czasu, może właśnie głoszące jakąś swoją teorię, swoją wizję, czy też chcące, pragnące nawet ratować świat, czy też pokazać innym, jak należy tutaj żyć, czy co jest celem życia. Nie, niestety będziemy tutaj mogli mieć w następnym czasie bardzo dużo problemów, nie tylko ze strony wschodu, ale także będą się pojawiać prawdopodobnie w Europie także osoby, które tutaj będą chciały nas przeciągać na swoją stronę, czy też swoje wizje, swoje plany, swoje ideologie czy teorie życia przedstawiać i może z tą konstelacją niestety tutaj dojść do chaosu w świecie. To jest tak, że Jowisz poszerza, Jowisz w negatywnym sensie, planeta szczęścia, planeta ekspansji, planeta poszerzania naszych horyzontów, może niestety poszerzyć <clears throat> nieszczęście, tak? Poszerzyć smutek, to jest zagubienie, chaos i rozterki. Dlatego, kochani, pozostajecie w realu. Pozostajecie w realu. Patrzycie także, poradziłabym wszystkim teraz, jeżeli chodzi o wizję, o plany, o ideologię życia, sprawdzać naprawdę, komu wierzycie, co słuchacie, co jest Wam przedstawiane, ale także w jakiej grupie się znajdujecie i czy dana grupa ma pozytywny wpływ, jakie ideologie głosi i czy to zgadza się z Waszą prawdą. To jest ten Pluton. Tak? Czyli ten Pluton w świecie od roku 2020, <clears throat> kiedy Pluton był w połączeniu z Saturnem, Pluton oznacza macht, władzę. Ja mam władzę, ja mam moc, ja mam siłę, ja mam kasę, ja mam pieniądze, ja mam wpływ na innych, totalny. Ja umiem wpływać na masy, ale także działa w negatywnym sensie i jest to od roku 2020 z połączeniem Saturna i <clears throat> Plutona 12 stycznia 2020 właśnie tendencja działania strachem, przerażeniem, zastraszaniem, terror, wojna, która teraz się dzieje, manipulacje i kontrolę. I ten Pluton będzie do 2024, niestety tutaj pokaże się z najgorszej strony. Dlatego w następnym już tygodniu, kiedy Słońce będzie łączyło się z Neptunem i Merkury leci do znaku Ryb. Uwaga na wiadomości, uwaga na informacje, uwaga na to, co jest Wam przekazywane, w jakiej formie. Nie słuchajcie się wszystkiego, sprawdzajcie swoje to, co usłyszycie. Jednocześnie najlepiej jest w tym momencie pozostać w realu i słuchać swojego serca i robić to, co się dla Was najlepiej czuje. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję, zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje znajdują się pod nagraniem. U góry umieszczę linki, które mówią o tym, jaki będzie miesiąc marzec, tendencje miesiąca marca. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału, przyciskajcie dzwoneczek, zapraszam do konsultacji. Numery telefonów znajdują się pod wideo. Wszystkiego dobrego i życzę Wam spokojnego tygodnia. Uważajcie na siebie.